Spędziłem dwadzieścia cztery godziny jako S C P zero dziewięćdziesiąt sześć. Moim zadaniem jest uciec z najbardziej strzeżonej placówki oraz uwolnić swoich pobratyńców innych S C P-ków. Przy okazji wprowadzając całkowity zamęt w miastach. Sposób, w jaki to mogę dokonać, jest naprawdę różny, a dzięki moim supermocom będzie to naprawdę ułatwione. A jeżeli zostanę złapany bądź jakimś cudem zabity, odcinek się kończy. No i widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj my zaczynamy jako piękny nasz, y, normalnie szkielet gościu i jesteśmy w przerąbanej placówce. To interiora jeszcze nie widzieliście na tym kanale, więc mam nadzieję, że zostawisz suba. A właśnie, pole polecimy klasyczkiem, gościu, polecimy klasyczkiem teraz, zostaw subskrypcję i y, mam do ciebie pytanie, czy zostawiłeś już łapkę w górę? Jak zostawiłeś, to superancko, a teraz, jak możecie zauważyć, gość chodzi tutaj z jakimiś goglami do mnie, więc zobaczmy, co jest grane.
E, witaj, mój ulubiony podmiocie zero dziewięćdziesiąt sześć. Badanie co zasądź, co? Wiele pięknych podmiotów, a ty jesteś chyba moim ulubionym, co? Wstawaj.
Okej, widzowie.
Mam gogle, nie bój się.
Ja nie mogę się uaktywnić, póki on ma na sobie te cholerne okulary. Jak dobrze wiecie, ktoś po prostu musi mnie zauważyć.
Stój.
Jak nie wiecie jeszcze, co to S C P-ki, no to są to takie, można powiedzieć, nie wiem, niehuma-, niehumanoidalne istoty, jakieś takie, wiecie, totalnie niestworzone. Odsyłam was do wygooglowania sobie, jak ktoś nie wie naprawdę.
No, wzrok w dół. Nikt nie może na niego spojrzeć. Uważajcie.
Widzowie, oni na mnie nie patrzą, patrzcie to.
Za mną, za mną.
Ci też się poodwracali. Ten jedyny ma jakieś gogle, cholera.
Możecie już patrzeć. Nie patrzę. Chodź, chodź, przejdź.
Niech jeden się na mnie spojrzy, to, to będzie to masakra.
Przejdźmy, przejdźmy. Tu, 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 tu. Już blisko, już blisko. Zapraszam za mną.
Jezus, co jest, widzowie, grane? Gdzie on mnie prowadzi? Yo!
Dobra, podepnę cię do komputera, sprawdzimy wszystkie swoje parametry, zobaczymy, jak jest z tobą, czy jest ok. Stań, najlepiej, najlepiej stań tutaj, tutaj, najlepiej stań.
O nie, widzowie, gość ma maskę też, żeby nie patrzeć na mnie.
Zapraszam, podmiocie. Stań tam, stań tam, proszę.
Widzowie, ej, my stąd nie uciekniemy w dzisiejszym odcinku. Mamy tylko dwadzieścia cztery godziny w ogóle na to. Ale jakbyśmy mu teraz wbili, nie możemy, nie możemy.
Muszę...
Patrzcie, tam ktoś idzie. Myślałem, że się na mnie spojrzał.
O, o Jezus, nie, nie, nie.
Spadły mu okulary!
Przepraszam cię, przepraszam cię, przepraszam cię.
Yo! Korzystamy z tego! Mamy, widzowie, to! Nie wiem, co tam się stało. Patrzcie to! Zaczynamy asasynację gnojów! O tak! Wychodzimy stąd. Wyłom! Wyłom! Bum! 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 <laughs> Widzowie, ale ich poskładaliśmy. Dobra, wracamy tam. Zobaczymy, czy są tam jeszcze jakieś podmioty z nami siedziały. Pobiegnijmy tam jak najszybciej. Okej, widzowie, dobra, szybko. Jest tutaj ktoś? Jeszcze z naszych S C P? Jest plaga! Chodź tutaj. Chodź tutaj. O! O! Patrzcie to, jak mi ucieka! Chodź tu, wracaj tu! Bum! Tuba! Dobra, widzowie, uwolniliśmy cholera, już zaczynają przysyłać posiłki jakieś swoje. Uwolniliśmy jednego plagę, to chociaż tyle dobrze. Bum! Bum! To, to jest po prostu piękne, uwielbiam supermoce. Właśnie, jedną z supermocy jest magiczna pięść! Yy, a dokładnie to po prostu mega mocne pierdzielnięcie. O, oni się uwalniają, zarąbiście! Dobra, widzowie, musimy zdupcać stąd jak najszybciej. Oby się nie dali zamknąć, dopóki, widzowie, nie opuszczę tej placówki, żeby nie dali się złapać te inne S C P. A my teraz przejdźmy i pokonujmy najcięższy z segmentów tego, czyli same wyjście. <clears throat> Bo myślę, że może być naprawdę ciężko. Okej, widzowie, wychodzimy stąd. Go, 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 go.
O, ale mnie wystraszył! Ja pierdzielę, dobra. Chodź tutaj, chodź, wychodzimy tędy. Dobra, widzowie, zobaczcie to. Nie, cholera, gnojku! Mam go, widzowie, musimy uciekać. Patrzcie to, jest otwarta brama akurat. Cholera, przydałoby nam się jakaś tu fura. Ale otworzona brama, coraz ich więcej tu jest. Wracaj tu, mam cię. Widzowie, zapytacie, gdzie jest pewnie moje... Cholera, oj! Mam go! Oni tylko walą, widzowie, do mnie. Uciekajcie! Zdupcać! A ty co, obraziłeś się na mnie? Hm? Obraziłeś się? Nie będziesz ze mną rozmawiał? Nie, nie chcesz ze mną rozmawiać. <laughs> Widzowie, on nie chce ze mną rozmawiać po prostu. Dobra, strzelają do nas, zdupcamy. Widzowie, jak zobaczą na naszą skałę, jak, jakiś, wiecie, jak, jak zobaczy, że moja skała się zatrzyma, to znaczy, że ktoś na nią patrzy i właśnie tak jak teraz, ktoś jest tutaj. Ja pierdzielę! Ale to jest dobre, dobre ten, dobre do rozkminy. Ktoś jeszcze. Tak, widziałem go tam. Patrzcie to, jest po lewej stronie. Mówiłem! Dobra, O P! To jest strasznie O P, jak jesteśmy połączeni. Bum! O nie, od pleców mamy kogoś. On zaraz mrugnie, to skałkę go położy, widzowie. Ale jest drugi jeszcze. I trzeci! Cholera! Szybko, szybko, szybko. BUM! Ale eksterminacja leci, widzowie, szybka. Chłopaki tam się zajmą tymi z tyłu, a ja tutaj muszę jak najszybciej wybiegać. Niech, niech do, do, dowożą, widzowie, niech dowożą. Okej. Ale będziemy zadupcać przez tunele. W ogóle to nie jest Human Labs, widzowie. To jest totalnie inna placówka, może tu będzie jakieś auto. Ja pierdzielę samoloty. To jest jakiś hangar. Można tędy wyjść? Słuchaj, odezwiesz się do mnie?
Podmiocie.
No, nareszcie!
Podmiocie zero dziewięćdziesiąt sześć zlokalizuję, zlokalizować środek, środek transportu.
Tak jest, tak jest. O nie, widzowie, walą do mnie. Szybko, szybko, szybko. Teraz kolejna, widzowie, umiejętność, czyli super skok. Lato w hangarze mi będzie to bardzo przydatne. Zobaczcie to. Mogę po prostu dojeżdżać ich. Chodź tu. Aaaa! Oj, widzowie, plaga go po prostu złapie. Zarąbiście. Będziemy mieli kolejnego żołnierza do nas. Złapał go. Tak, pa patrzcie to, widzowie, złapał go. Elegancko. Przestań się nim bawić i zorganizuj nam jakiś transport. Zrobisz to, czy nie?
Poszukam podmiocie.
Dobra, widzowie, ja idę czyścić tunele dalej, bo naprawdę, żeby wyjść stąd, jest ciężka lipa. Dobra, widzowie, musimy jak najszybciej stąd zdupcać. Będę skakał przy okazji, żeby to sobie ułatwić. Nie wiem, w którą stronę totalnie stąd iść. To jest jakiś kolejny gate, widzowie. I ile to się ciągnie, moi drodzy. Coś waliło do mnie. Są za mną już. Pierdzielę, ja po prostu uciekam. Tak, mamy tutaj wyjście już chyba, widzowie. Patrzcie to, jaka ta placówka jest duża. My w ogóle zdziesiątkowaliśmy. O, ja pierdzielę. Kolejni. O, położył swojego! Mamy ich, dobijamy, bum! Elegancko. Jakie te tunele są wielkie do cholery! Jezus, kolejny! Wracaj tu! Okej, widzowie, ale nareszcie chyba znalazłem wyjście. Za mną jest moja kompania piękna. O nie! O cholera, rakietnicą! Bum! Odskok. Dobra, musimy go złapać, musimy go złapać. Patrzcie to! Złamał mu kark, skurczybyk! Super robota. Teraz, panowie, musimy zdupcać, bo jak... Zna... Widzowie, jak na nas ten lotniskowiec zacznie walić jakimiś rakietami. Kolejny? O ty przebiegły. A, doktor go złapał. No i elegancko, teraz będzie trzeba skować jakiś transport. Idę, widzowie, bo plan jest jeszcze jeden. Wlecieć do innej placówki. Wlecieć do samego Human Labsa. Zobaczcie, gdzie tu się znaleźliśmy. Byliśmy w jakiejś porąbanej placówce pod bazą wojskową. Więc jest naprawdę grubo, moi drodzy. A żeby było jeszcze grubiej, znajdźmy furę, proszę. Okej? Mam jakiś pojazd. Problem jest taki, że ja jej nie mogę nimi prowadzić. Więc gdzie jest nasz doktorek? W ogóle patrzcie to! E, e, nie! Czemu nie działa? Widzowie, słońce zachodzi. Patrzcie to!
Nie, to się pobugowało. Widzowie, widzicie, co tu się dzieje? Weź może inne auto, okej? Jest nas trzech, przypomnę ci. Widzowie, słońce powoli zachodzi. To jest dobry znak.
Wsiadajcie podmioty.
<laughs> Ludzie wy wybiegli. <laughs> Wyrzucił doktora N P C. Wypadł gnoju. Dobra, widzowie, patrzcie, jak to wygląda.
Nieludzkie zachowanie.
Patrzcie, jak to wygląda, z kim my jedziemy. Ten to ma chillerę totalną. Ja to se siedzę, jakby mnie <laughs> kieruje furą jakaś bestia w ogóle. Ja pierdzielę, ej, co tu się dzieje? Przenocujmy tą noc, żeby zrobić jak największą zadymę i może bądźmy już rano, postarajmy się być pod humanem. Widzowie, noc udało nam się przetrwać w doborowym towarzystwie, jak możecie zauważyć. I mm, jest jeden minus, okej? Doktor totalnie nie ogarnia przepisów i właśnie jedziemy pod prąd z Paleto Bay. E, żeby to było jeszcze mało, przed chwilą mieliśmy helikopter nad głową, nie wiem gdzie on... Aha, dobra, już wiem, są po prostu przed nami. Ja pierdzielę. My jedziemy w tej chwili do Humana, bo to jest nasz najszybszy jakby środek transportu, pojazd. Ja wiem, że... Wypadłem, okej? Dobra, radźcie se sami, ja sam tam biegnę. Cholera, oni wybiegli. Co jest w ogóle grane tam? Szybko muszę zdupcać się jak najszybciej do Humana. Muszę zrobić tam rozpierdziel. O, patrzcie tą furę, ale ja ba- bardzo chcę ją kopnąć. Oni próbują do mnie walić. Patrzcie to! Bo! Nie! Widzicie to? Poleciała! Adios, adios! Ja pierdzielę, lot w polskie linie lotnicze. Uuu, ale jakbym w ten helikopter przyfasonił. A, chyba nie będę musiał, bo on i, i, i tak się rozwali. Ale zdupcam. Patrzcie to, skała za mną biegnie. No tak, bo nie widzi go pilot, w sumie to mądre. Aha, to doktor zadupca tym! Czemu nic nie mówisz?
Wsiadać podmioty.
Wsiadać podmioty. Ej, dobra, co tu się dzieje, widzowie? To jest najbardziej odjechany odcinek. Wiecie, czego brakuje? Żebym zdesantował się ze spadochronu tym S C P-kiem, ale zabilibyście. To byłby taki płacz w komentarzach. Ojej, oj. W sumie, co? No żartujesz se. Nie, ja wyskakuję!
Podmioty.
O cholera, widzowie, wylądowałem na górze. Okej, rozbiliśmy się z to, co słyszałem. Mm, nie jest to dobry prognostyk, ale już widzę, co w nas walnęło. Ja, widzowie, po prostu slajduję. Zobaczcie, co tam się dzieje na dole. Oni byli przygotowani na to. Patrzcie to! Cholera, ale walą do mnie. Trzeba się pozbyć to z rakietnicą. Uuu, gnoju! Leć w górę! Bum! Widzowie, ale poleciała ta fura. Wracaj tu! Mamy go! Bum! O nie, patrzy się ktoś na niego. No tak, helikopter. Okej, okej, okej. Chowamy się, chowamy się i bum! Podanie! Ale ten czołg zafrunie. Okej, widzowie. Bum! Nie, no to jest po prostu piękne. To jest po prostu piękne, jak ja rozdupcam te maszyny. On sobie skacze normalnie, został już rozdupcony. Szybko spacyfikowałem czołg, tam skała coś robi. Widocznie ja skupiłem wszystko się. O nie, ten czołg jeszcze żyje, cholera. Musimy uciekać przed tymi wszystkimi rakietami, nie rakietami. A gdzie jest doktor? Doktor był w helikopterze. O, ty gnoju. Aj, nie doskoczyłem do niego. Riot? Bum! Riota nie ma. O ja pierdzielę, co tu się dzieje? Zobaczcie to. Gość z rakietnicą, położony, wybuchamy Riota. Ale rozpierdziel tu zasiewamy. To, to, to jest, widzowie, niemożliwe po prostu. Oj, gra...
Wysadził się gość granat! Tu jest chyba kolejny. Dobra, teraz zacznijmy trochę powoli. Nie wiem jak widzowie z moim, z moją kondycją, z moim życiem. Raczej zwykłymi granatami mnie nie powalą. Ale wbiegamy do placówki, zobaczmy, kogo będziemy mogli tutaj uwolnić. To jest widzowie jedna z najmniej chronionych placówek tutaj w naszym y, uniwersum S C P kowym. To jest Human, ale tam wali rakietami coś naprawdę. O nie! Gnoju! Szybko się go pozbyłem. Oni widzowie nie mają ze mną szans. Jakiego nie trafiłem, widzowie? Ale dobra, on mu ukręci kark. A, ukręcił mu kark i widzowie drugiego złapał. O, dobra robota w sumie. O nie, widzowie! To jest gówno, które powinniśmy się ubawiać, cholera. Jak nas to zacznie atakować, ten ziomek z tym laserowym, to wygląda jak laserowa dzida w ogóle. Oglądaliście Kapitana Bombę? Może lepiej nie pytać, ale... Ej, czemu tu nie ma żadnych S C P-ków? Co jest grane? Czyżby wszystkie zostały gdzie indziej przeniesione? Patrzcie to, widzowie, co tam się dzieje. Próbują walić we mnie rakietnicami, widzowie. Wow! Nie! Widzowie, cała placówka się pali. Patrzcie, ile tam jest typa. Patrzcie, ile tam jest typa do cholery. Ja nie wiem, czy oni myślą, że ja windą pojechałem. Nie, ewidentnie myślą. Jest gość tutaj i mnie widzi. Nie wiem, czy próbują mnie podpalić, czy co zrobić, ale ja jak szybko nie znajdę drogi ucieczki, będę zaraz widzowie martwy. W sumie. Nie zapominajmy, kim jesteśmy, widzowie! Bum! Wjeżdżamy w tego z tym laserowym działem. Drugi! Trzeci! Cholera! Walimy go! I zostawiamy ich wszystkich tutaj na pożarcie. Jak rozdupcony jest ten human. Problem taki, że nikogo nie znalazłem tutaj ważnego. Może tutaj? Nie. Wszystkie widzowie cele puste. Tutaj też. Ciekawe, czy jest komputerek widzowie tutaj. Ale dobra, możemy wybiegać powoli. Rozdupcyliśmy całe dwie placówki. W ogóle patrzcie, się mogę tu ukryć. To pomieszczenia normalnie nie da się wejść. Patrzcie, to ukryłem się. Chodzi tu, ale będzie miał przekichane. Bum! Łokieć. Co oni mnie próbują zagazować, widzowie? Dobrze, że jestem kuloodporny w tym pomieszczeniu. O, oni dobrze wiedzą, że ani oni, ani ja nie mogę opuścić to pomieszczenia bez śmierci. Bum! Niestety byłeś za wolny, kolego. Oj, będą mnie chcieli widzowie usypać tym gazem. Gdzie jest doktor, widzowie? Może przyszedłby z armią swoich pomocników. No ale patrzcie, ten dorzuca cały czas te granaty, nie mogę stąd wyjść. To jest jedyna, widzowie, rzecz plus ten laser, która mi może rzeczywiście zagrozić. No i te czołgi, które widzieliście, to dokładnie ten jeden. Okej, coś tam się dzieje na zewnątrz. Widzowie, definitywnie się dzieje, tam jeden pobiegł. Zaraz odpuszczą to miejsce. Siłą rzeczy. Ale dałem się zagonić w klatkę, jak widzowie, jak zwierzę. Okej, nie rzucają już. Łapię ich! Zarąbiście! Wy wybiegam, wybiegam, wybiegam! Bum! Pomimo, widzowie, ryzyka śmierci wybiegłem. Zarąbiście, uratował nas. Skalniak. Dobra, i teraz tak. Skoro nie ma tu nikogo, co się zdziwiłem, tym, że ktokolwiek będzie tutaj, to musimy zdupcać. Wow, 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 wow. Widzieliście tego gościa? Tego musimy unikać. Okej, mam pomysł na niego. Patrzcie to, jak do niego doskoczyłem, gnoja. Nie, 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 nie! Rozdupcył mi widzowie skalniaka! Rest in peace, gościu. Trzymaj się tam, trzymaj się tam, żeby cię mama z chaty nie wywaliła. Jak to mówił Rafonix, widzowie. O, i mamy kolejnego. Elegancko do naszego zbioru. Mm, martwi mnie to, że nie będę miał pojazdu, ale dobra. Nie ma już z nami doktora. Coś do mnie wali, widzowie. Nie wiem skąd. Ta, już cię widzę, skąd wali. I to też widzowie muszę uważać. Ci na biało to są specjalne oddziały, które mają o wiele lepszą broń. To widzowie robi nawet armia amerykańska. Patrzcie to. No już nie robi, bo zaranie mają czołgu. <laughs> Oj, rozdupcyłem mu gąsienicę chyba.
Patrzcie to. Jak skacze, jak gość podskakuje. Wgniotłem mu gąsienicę. Dobra, i musimy się teraz kryć za czołgiem. Patrzcie to, patrzcie teraz to. Patrzcie, co, co wymyślę. Chodź tu! Nie spodziewałeś się tego gnoju! Dobra, zdupcam. Widzowie, czołgi jeżdżą na dole, ja jestem na dachu, więc kto ma wygraną? Ja mam wygraną. Dobra, myślę, że oni na razie mnie stracili z wzroku, bo nie ma nade mną żadnego śmigła, tak, mam chwilę spokoju. Może uda mi się uciec z tej placówki i wiecie, nie wiem, wsiąść za stery czegoś? To by było na pewno mocne. Patrzcie to, wybiegam z placówy. Tam są już auta, pobiegniemy górami. Definitywnie pobiegniemy górami. Tak. Patrzcie, czekają na mnie, aż wyjdę. Obejdziemy ich. Nie wiem, widzowie, to będzie najcichsza ucieczka. I wpierdzielamy się od razu do miasta. Szpital, komenda, odhaczamy te miejsca od razu. No, okej, widzowie, dobra, dobiegam powoli do szpitala. Zobaczcie, to jest jakiś ziomek. Widzowie, ja chcę zobaczyć jego reakcję po prostu. Totalnie ma we mnie wywalone. Co jest, gnoju? Co ty sobie myślisz? Ja chcę zobaczyć, jak daleko odleci ten B M X. Dosyć daleko. E, ale wracając do tego, robimy rozpierdziel, póki M T F-y się nie dowiedzą, że znowu gdzieś szaleję. Oho! O nie! Jeden już z dupca. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Bum! Dobiegamy go. No nie, jest widzowie idealnie. Idziemy piętro wyżej. I rozdupcmy w ogóle cały ten budynek. O! Bum! Widzowie, podpalmy to gówno! Podpalmy ten budynek! Niech się jara! O cholera, ładnie się jara. Zarąbiś.
Co to robisz, podmiocie? Myślałem, że się zlikwidowałem.
Co? Au! Co ty robisz? Widzowie, on zaczął działać przeciwko nam? Co ty robisz? Po co ci to? Czy on się sam właśnie wyeksterminował? On... Coś mu... Nie, nie wiem... Nie, nie wychodzi mu chyba coś. Ziomek, żyjesz? Doktorze, doktorze, halo, doktorze! No wstawaj no! Widzowie, nareszcie wstał. Co, na, sprzedałeś mnie, tak?
Zgadza się, podmiocie. Potrzebuję pacjentów, a ty jesteś humanitarnym stworem. Ty nie nie istnień.
Słuchaj, albo, albo idzie, uciekasz ze mną i robimy rozpierdziel.
Nie możesz mnie zaatakować. Nie możesz mnie zaatakować, mam pusty z...
Słuchaj, złamię ci kości wszystkie jakie masz.
Ja jedyny znam. Ja jedyny umiem zleczyć twoją agresję.
Widzowie, nie chcę, albo on działa z nami, albo go zabijam w tym momencie. Działasz z nami czy nie? Za późno. Zleciałem kilka pięter niżej i już usłyszałem laserową broń obrotową, szerzej znaną jako minigun laserowy. Czy brzmi to dobrze? O, wow, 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 ten sufit mnie uratował! Wypierdzielam stąd, wypierdzielam stąd. Oj, definitywnie stąd wypierdzielam. Widzieliście tą całą ekipę? Oj, widzicie ten helikopter? Tego musimy się, widzowie, przestrzegać. E, mam pomysł. O cholera, nie da się tu wejść. Mm, schronienie, schronienie. Ta helka za nami leci cały czas. Jak się ukryje w krzaku? Nadal mnie widzi, okej. Pomyślałem przez chwilę, że mnie nie widzi, ale by mnie hita sprzedał. Widzowie, udało mi się! Udało mi się ją rozdupcyć. Patrzcie, to za mną jest kolejny helikopter. Ej, ja nie wiem, jak oni się tak szybko prze przegrupowali, ale może zacznę w nich autami strzelać. O, biegną, biegną cały czas za mną. Co jest grane? Widzowie, kamikadze jakieś! Chodź tu! Bum! Walą do mnie z mostu, ale nie dosięgają tu chyba pociskami za bardzo. O, jest ich więcej. Gnoje! W centrum miasta? Tymi czarnymi M T F-ami się, widzowie, zbytnio nie przejmuję, bo wiem, że oni... Cholera, ten czołg, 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 czołg! Mogłem ich na chwilę zgubić. Myślicie, że mam chwilę luzu? Zeskoczmy tutaj. Patrzcie, widzowie. Nie wiem, czy oni nie mają jakichś G P S-ów. No, jest czołg, cholera. Oj! Chodź tu, chodź tu! Chodź tu, malina! Skaczesz! Widzowie, próbuje mi uciekać tym czołgiem, skur- skurczyby. Walą do mnie ostro. Hop.
Hop. Okej, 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 okej. Robi się naprawdę nieciekawie, bo ja mam non-stop tych M T F-ów na sobie. Potrzebuję, widzowie, jakiegoś wsparcia, nie wiem. W normalnej grze istniała rebelia chaosu. Jakby ktoś taki się ze mną skontaktował i mi dupę uratował przy okazji. Wyminąłem helikopter. Czy może będę mógł jakoś go uwalić? Nie, on będzie do mnie walił, patrzcie to. Szybko idziemy pod murkiem, idziemy pod murkiem, idziemy pod murkiem. I teraz speed. Dwa helikoptery nade mną. Ja pierdzielę. Jak wyrwę, widzowie, taką rakietą, ciało centralnie, to już mam po gierce. Więc to jest po prostu fart! Właśnie jedna mi przeleciała przed oczami. Okej, widzowie, czerwony parking, dwa czołgi, dwa helikoptery. Nie, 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 tu... Ja pierdzielę! Tu było tak blisko. W sumie. Widzowie, na dobrą sprawę mógłbym przetrwać tu kolejne dwie godziny, bo około tyle mi zostało, żeby dopełnić to dnia. W jednym z tych y, pomieszczeń tutaj na tym parkingu. Patrzcie to. Hop, zrobimy coś takiego. Pójdziemy na tą klatkę schodową. Coś ucichło nagle. Czołg. Oj, Abel. Widzowie, inny S C P mnie goni. Bum! Cholera, uciekam! Uciekam! Nie, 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 nie.
Czyżbyś miał ciężko?
O, widzowie, kontakt jakiś mam z kimś. Jak? Ja nie mam radia chyba. Co jest?
Uważasz, że jest ciężko? Boisz się?
Widzowie, nie wiem, nie wiem, ja nie mogę z nimi chyba rozmawiać. Oni mnie słyszą?
Czy chciałbyś może pomocy?
No, ja bym chciał chyba, widzu, a nie, nie wiem jak wy. Myślicie, że warto wziąć pomoc? Okej, widzowie, ale jest bardzo jedna słaba sprawa, bo już mam Abla obok siebie. Stoi tutaj i wpatruje się we mnie. Nie wiem, czy możecie zauważyć. Biegnie, zaczął biec. Nie wiem, czy mogę go znokautować, jakoś spróbować. O, odskoczył mi!
Czyżbyś był zainteresowany?
Nie wiem, jak ja widzowie mam im odpowiedzieć, cholera, bo nie mam radia.
Zapraszam, jeżeli ci się uda i nie jesteś za słaby przy dokach. Pomogę ci.
Przy dokach. Walę wabla, widzowie, walę go, muszę się go pozbyć. Walimy go, widzowie! Cholera, jakaś rakieta. On mnie zaraz rozstrzela tutaj.
Będę, będę w wielkim czołgu.
Odskoczył mi. W wielkim czołgu będzie. Widzowie, musimy dostać się na doki jak najszybciej. Oni nas chcą dojechać. Patrzcie to. Cholera! Ta broń laserowa mi zaraz stopi całe H P. Kolejni. O nie. Widzowie, muszę jak najszybciej opuścić te tunele, to jednak był zły pomysł. Cholera, ja nawet nie chcę się skupiać na zabijaniu tych ziomków. Po prostu muszę skakać, zdupcać. Ich jest za dużo dzisiaj, ich jest za dużo. Oho, oho, przed nami. Skurczybyk jest przed nami. Jak nas tym gównem trafi ciało, będzie, no lipa. Walimy go, walimy go. Bum! Szybko, knockout. I teraz widzowie na doki. Speedrun. Yo! Przeleciała mi rakieta w takim... Ten Abel cholerny jeszcze za mną skacze. Próbują we mnie rakietą widzowie trafić. Myślicie, że to pora, żebyśmy wsiedli do pojazdu? Może nam jakoś się uda go poprowadzić. Cholera, jakbyśmy tą helkę dorwali. Widzowie, chyba się udało coś złapać. Czekajcie, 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 czekajcie. Teraz, bum! Nie! Mamy ją czy nie mamy? Nie wiem, widzowie, czy ją złapaliśmy jakoś, ale ona sobie tutaj nie poradzi raczej. Tak, nie poradzi sobie, definitywnie. Nasze największe zmartwienie to zgubić Abla. Czyli to S C P K, który za nami właśnie biegnie. Czy może być jeszcze gorzej? No w teorii jakby nagle dwanaście helikopterów nadleciało. Już widzę dwa albo trzy. Oj, widzę tych helikopterów więcej.
Czyżbyś miał zamiar jechać, czy będziemy tak głupio czekać?
Ja pierdzielę, oni jeszcze na mnie czekają. Cholera, jeszcze ci robią widzowie kamikadze normalnie.
Muszę przyznać.
Cholera, bierz, bierz, bierz furę, bierz furę, póki ci jej nie rozwalili. Dobra widzowie, teraz będzie to po prostu...
Widzowie, to chyba będzie niemożliwe, żeby dorwać furę. Przy tym po prostu jak ten cham pierdzielony mi tutaj lata koło dupy. To będzie niemożliwe. Ale muszę dotrzeć na te doki jak najszybciej. Dwa helikoptery nade mną. Co mogę zrobić? Co mogę, widzowie, zrobić? Ciągła ucieczka nie ma sensu. Może dostańmy się tutaj na złomie? Nie, na złomie nic nie będzie. O, cholera, czołgi. Tego jeszcze brakowało. Wow, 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 ale mnie ten czołg wybił! Ktoś to widział! Boże, przyjedź po mnie jeszcze raz, czołgu! Widzowie, może się uda zrobić te doki. Ten czołg tak ograł. Patrzcie to, patrzcie to, helikoptery. Helikoptery mam nad sobą. Nie, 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 tylko żeby we mnie nie walnęły. Nie wiem, wyminąłem jakoś tam rakietą jedną.
Podjechać pod ciebie, cieniasie?
Ten frajer jeszcze gada na radiu. Nie mogę jeździć tymi autami. Bum! Trafiamy, widzowie, w helikopter. Patrzcie to. Bum! Trafmy czymkolwiek. Jeszcze ten skurczybyk tu jest. Mamy go, mamy go, mamy go! Widzowie, dorwaliśmy go chyba. Nie, uciekł nam. Ale dobrze, będzie pewnie obolały jakiś. To władowaliśmy mu z cztery sążne hity. Oho, czołg. Doki, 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 doki. Tutaj? Nie. Najgorsze są właśnie, widzowie, te czołgi. Co jest grane? Widzą mnie?
Da, dasz radę, czy mamy podjechać?
Ja pierdzielę.
Bo słabo ci idzie.
Nie, nie wiem, jak się z nimi mam skontaktować. O nie, Abel. Ja! To się nie dzieje. Zawsze mi muszą rozdupcyć tą furę. Widzowie, biegniemy. Nie wiem, kto z nami gada, ale to jest nasza ostatnia deska ratunku na tych dokach. Ja unikam, staram się unikać rakiet jak popierdzielony. Zaraz rozdupcam ten helikopter. Oj. Co ty robisz, chłopie? Ty, w sumie to może być dobry pomysł. O, to może być super nawet pomysł, jak dostać się na doki. W sumie jestem geniuszem. Definitywnie jestem geniuszem, moi drodzy. Po prostu będę płynął pod wodą. Nie wiem, czy oni mnie widzą. Coś wokół mnie wybucha. Podejrzewam, że tak, ale jak zaraz dopłyniemy na doki, miejmy nadzieję, że to się skończy. Zobaczmy na zewnątrz. Wow. Jeden B T R, kilka czołgów i coś do mnie strzela. Ja musimy znowu zanurkować. Dobra, widzimy się na dokach, widzowie. Ja po prostu prze... Rakieta! To była rakieta, widzieliście to? Dzisiaj naprawdę dużo rzeczy dziwnych widzimy w G T A. Dobra, ja po prostu dopłynę na te doki. Widzowie, jestem już chyba blisko, bo widzę, przynajmniej na mapie to tak wygląda. Patrzcie, gdzie jestem. Nie wychylałem się od tamtego momentu i miejmy nadzieję, że to będzie gdzieś tutaj. To się z nami chciał skontaktować. Patrzcie, to zdupcamy już powoli zachód. <gasps> Czołgi! Muszę je rozdupcyć! Muszę je rozdupcyć! To jest, widzowie. To nie jest wojsko.
Brawo, brawo, brawo. Co? Ile można cię wyczekać, co?
Mogę go rozdupcyć? O co z nim chodzi? Chwila.
Co, myślisz, że mnie pokonasz?
Kopnąłem im, widzowie, w czołg. O co tu chodzi? Kim oni są? Czemu on ma chromowany czołg? Co to jest, widzowie, za boler?
Chcesz wsiąść?
Co to jest, widzowie, grane? Ale cholera, kim on jest? O! Coś tam, widzowie, jechało. O nie!
Ech.
O nie!
Chodź, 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 chodź. Nie bój się, Pawełszu. Gdzie?
O cholera. Czołg! Ja pierdzielę, walą się tam! Ja nie wiem, po której oni są stronie. Ja wiem, widzowie, że zostało mi bardzo, bardzo, bardzo mało H P. Bardzo, bardzo, bardzo. Jestem strasznie wykończony. Tam się ładują normalnie. O nie, ja już widzę tego gówniarza, który skacze. Ja już widzę tego gówniarza, który skacze nade mną, widzowie.
Lubisz tak ode mnie uciekać, czy przyjdziesz tu łaskawie?
Dobra, idziemy chyba z nimi, co? Nie wiem, kim oni są, ale idziemy.
Ochronię cię, słabeuszu.
Patrzcie, rozwalili jeden czołg M T F-u. Dobra, wsiadam. <laughs> Dobra, jadę.
O cholera! Widzowie, rozdupcamy tego gnoja! Nie! Zgon! Czemu ja zginąłem w sumie? Ale ten odcinek